Serwer sponsoruje pukawka.pl. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, mówi do was jbdark i witam was na serwerze MinecraftLand. Dawno odcinka nie było, jest ze mną dzisiaj ratajello.
Siemano.
Dokładnie. <laughs> Dlaczego powiedziałem dokładnie po twoim przywitaniu? Dobra, nieważne. I tak, troszeczkę na serwerze się zmieniło. Ratajello jest jednym z nowych członków właśnie na serwerze.
No, o wiele. Dzień dobry.
No, dzień dobry. W miarę się już tu rozbudował, zrobiłem taką swoją chatkę, ale to za chwilę was oprowadzimy po całym serwerze. Czekaj, kto tu jeszcze został dodany?
Amy.
Amy, tak.
Nie wiem, bo ja jestem od środy, więc nie wiem, czy ktoś wcześniej jeszcze został dodany, tak?
Dobra, to czekaj. Amy na pewno, Czołgu. Soma został dodany, Shuli został dodany, zostały dodany też Skya, czyli kumpel Cartera, bodajże, chyba tak.
Sholi. To jest Kaja.
Kto jeszcze został? Boże. I chyba wszyscy. Czekaj, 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 czekaj. Tak, wszyscy. Wszyscy. No.
Aha.
Bo ja już nie pamiętam, ile było osób na whiteliście. Dobra, 3 osoby zostały zbanowane. To jest Shizzy, który używał X-Raya dosyć mocno, który dał mu 30 bloków diaksowych, tak więc troszeczkę przegiął. Ale minimalnie, minimalnie. Dostał bana per bana i już nie będzie tutaj grał. I kto tam jeszcze przestał grać? Sinox, ponieważ mu się seria nie spodobała. Nie wiem, jakiegoś focha walnął czy coś takiego, z nim wcześniej z nim gadałem i focha strzelił. I przestał grać Parax, tak, Parax przestał grać i tam jego domek był, ale... A, jeszcze Krzychu! Krzychu DSG.
Krzychu nie gra już?
Nie, gra! Tylko tam jego domek, zapomniałem o nim powiedzieć.
No gra. Myślałem, że od początku jest.
Nie, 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 wszystko jest w porządku. Dobra, to jak widzicie, troszeczkę się na serwerze pozmieniało i co? Zaczniemy może od domku Zyzia, który posiada tu piękne oto arcydzieło na dachu.
Aha. Tak, tak.
Kto to robił w ogóle?
Piękne. Robiłem to ja ze Skyem.
A, no to jesteście naprawdę bardzo utalentowani.
<laughs>
Dobra, tu jest <laughs> jakby co, nie wiem, sala obrad, coś takiego.
O, dziękujemy.
Nikt tu praktycznie nie obraduje, ale dobra.
Jadalnia.
Tutaj mamy drewno, nic nie ma. Zwierzęce, no zwierzęce, super, gunpowder, świetne. Tutaj nic, cobblestone, no to jest jedyny stone. No i jakoś tak ma to wszystko poukładane. Dobra, idziemy dalej. Tutaj jakoś mini, no, taką mini piecykarnię ma, nic w nich nie ma.
Taki magazynek.
I gdzieś tu jest wejście na górę, chyba.
Mini, mini. Po drugiej stronie. Znaczy tam, gdzie idziesz.
Aha, dobra. Tutaj jest wejście na górę, nic tu ciekawego nie ma, same takie nudne wszystko. Znaczy, z zewnątrz się ładnie prezentuje, ale wewnątrz tak surowo dosyć.
No.
On to chyba tego nie dokończył.
Oj, nie wiem. Chyba.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wiem, że już troszeczkę przestał grać. Tutaj oczywiście są jakieś takie pokoiki, nie wiem, taki hotel trochę?
Jak dla mnie to wygląda jak dom.
Spokojnej starości.
Nie, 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 dom ten, dom dla osób, które są bezdomni.
<laughs> No właśnie taki hotel.
No, coś takiego.
Tutaj były te płotki. Tutaj płotki były.
Tak?
No, ktoś gwiznął.
Hmm.
Dobra, i tutaj chyba nic więcej nie ma.
Jeszcze jest ten prysznic.
Właśnie, prysznic.
Zapraszam.
<laughs> Dobra. O, super. <laughs> Dobra, wykąpałem się, mogę wyjść. Dobra, to chodź, co, idziemy. Idziemy, czekaj. Wyjdziemy troszeczkę dziwnym sposobem.
No,
Dobra, to nic nie obrazi się na pewno. Zyzio, oddam mu szkła.
na pewno nie.
Miałem szkła, ale dobra. Dobra, nie chce mi się tam wchodzić. Dobra, dalej. Tutaj mamy... O Jezu, pies mi szczeka. Tutaj mamy mini, no, furia.
O, pozdrawiamy psa.
Furia. Tutaj mamy taką publiczną farmę, z której już ostatnio nikt nie korzysta.
Zobaczę, czy... O, już nie ma.
A właśnie, czekaj, tak, czekaj. Dobra, to tam się przejdziemy później, bo tam ten domek powstał jako ostatni. Nie wiem, czego widzisz tam, wiesz.
E, widzę, widzę.
Dobra, to tam jest domek Sky. Dobra, to teraz może mój, się pochwalę.
Mhm.
O masz, słyszę to. Co on tu zrobił w ogóle?
<clears throat> Nie wiem, ale to jest irytujące.
Czekaj, czekaj. No, bez kitu, czekaj. Gdzieś tutaj? On gdzieś tutaj pod...
To nie byłem ja.
Nie, czekaj. Te drzwi się nie ruszały, czekaj.
Hmm.
Lol, czekaj.
<laughs> Tajemnica.
Ja wiem, co on tu zrobił? <laughs> O Boże. Chodź zobaczyć.
O, god.
<laughs> Jaki troll, Boże. Ale w sumie, dobra, dzięki za drzwi. <laughs> Dobra, już nie działa, dziękuję bardzo czołg za prezent.
Spoko.
Dobra, jakoś wchodzimy. Weź, to ja tak, zakopię i ty się teraz rozkop.
Okej,
I ogólnie serwer dosyć mocno się rozbudował w pierwsze dni od razu.
jestem.
Ja ci powiem.
No, dość szybko. Powiem wam, że ja przyszedłem w środę i już było tutaj full zapełniona mapa.
No naprawdę.
Znaczy ta wysepka.
No ta wyspa była już praktycznie cała full. Jako jedyny zmieściłem się na wyspie wcześniej i tutaj kilka osób doszło i też się zbudowało na wyspie. Tak więc tutaj jest bodajże ściana disów, tak?
No. E, chyba z drugiej strony jest ściana disów.
Miała być. Tak?
Ściana disów, każdy na każdego. No niestety jeszcze nie jest zapełniona.
Nie, to nie, nic nie ma, ale na pewno w drugim sezonie będzie oficjalne i to za moją zgodą. Czołgu król rapu, JB się sprzedał, czołgu szuka dziewczyny, pilne, brzuszaty parter, właśnie, teraz uszaty Carter nazywa się brzuszaty parter, tak więc nagrywa z PK-em Rapsy, Sky tu był.
Brzuszaty.
Dobra, jakieś takie pierdoły. Tutaj jest rozbudowany dosyć spawn. Tutaj pod tą deską było dużo faili z taką mini Spartą.
No.
Ja zginąłem dwa razy osobiście, <laughs> muszę potwierdzić.
Ja raz, ale straciłem miecz swój fajny, taki z Unbreaking 3.
No.
<laughs>
Tutaj była ta...
Tutaj było jakieś...
Machina śmierci. To jest moja machina śmierci, została zniszczona, nie wiem.
A, to.
Musiał ktoś zginąć. <laughs> I rozbroili to. Ale bodajże była fajna machina, ale nie, jest niestety.
I tu w ogóle jeszcze było zejście do melonów.
A właśnie, gdzie jest to zejście?
Tylko jakoś się zakopało. Nie wiem, kto tutaj zakopał.
O kurczę, właśnie pamiętam, że był tu budynek, ale już zginął. Dobra, chodźmy jeszcze do André, bo André tutaj buduje naprawdę bardzo mocno. Teraz ostatnio ma przerwę, ale jego zamek naprawdę bardzo mocno się rozbudował ostatnio.
No, prężnie.
Nie mam dirta, dobra.
Nie mam deski, <laughs> ale chyba nie pasuje.
No ja tak samo. <laughs> Wiesz co, nie, może spasuje, spróbuj. <laughs> Nie, dobra, żartuję. Dobra, jak widzicie, taki zamek jak na taką dużą powierzchnię troszeczkę duży, znaczy mały. Ale wejdziemy sobie do środka i zobaczymy, co tam jest. O, szkielet. O!
Znaczy tam w środku chyba jeszcze nic nie ma.
Ninja. O.
Ale jest naprawdę sprawia ładne wrażenie z zewnątrz.
No, z zewnątrz jest bardzo ładny, naprawdę. I chyba to wszystko.
No.
No, jak na razie tutaj mało jest powierzchni. A jeszcze tutaj zrobił mury, zobacz, chodź.
Mhm.
Tego nie widziałem akurat.
Fajne te ściany są takie różne.
No. O, i tutaj jakieś wejście do...
Tu spad jest.
Dobra.
<laughs> Aha, chciałem już sam ciebie zrzucić.
<laughs> Dobra, i tu, o, tutaj pod ziemię jest.
O, taka piwnica.
No, tego nie wiedziałem akurat. Ej, dobra, no właśnie.
Stąd nie wyjdziemy teraz jeszcze może.
Ej, dobra, to jakoś rozkopmy to. O. Dobra, jak powstawiam mu z powrotem.
Okej.
Dobra. No i tak się prezentuje zamek André. Jeszcze nie jest ukończony, ale jak pewnie jak ukończy, to będzie naprawdę super.
On w ogóle ma działkę dwa razy chyba większą od całej tej wyspy naszej.
No, to prawda.
To jest trochę dziwne, ale...
To prawda, ale ja mu osobiście pomagałem tą podłogę wykładać wcześniej.
O. Ile wam to zajęło?
Dobra. Wiesz co? Jeden dzień, od razu żeśmy to wybudowali.
A.
Nie było dosyć tego. A właśnie, ja mam diaksowe EQ, bo wykorzystałem wszystkie diamenty, już żadnych diamentów nie mam. No.
A ja mam diamenty od tego X-rayowca.
Czekaj. A, no, od Shiziego.
<laughs> Dał mi tam trochę.
No, trochę mnie zawiódł, ale dobra. Tutaj jest, wcześniej było zejście do kopalni, ale teraz jest wejście do Netheru. Bodajże już nakręciliście odcinek, ja oglądałem.
Tak, już chyba były dwa nawet odcinki z Netheru, takie oficjalne.
No. Dwa, u Oczołga i u ciebie. No, u Czołga i u ciebie. Tylko.
Mhm.
Dobra, tutaj jest, no dobra, dawaj.
Tutaj jest mój domek wczasowy. I zapraszam do środka. Taki MTV Cribs w ogóle dzisiaj jest.
<laughs> No dokładnie.
A więc tak, tutaj mam taką skromną kuchenkę. Znaczy taki blat i w ogóle. Takie schowane piecyki. I crafting box. Tutaj mam takie stylową ściankę na łóżka. A na dole mam... Zapraszam. Na dole mam piwnicę.
Dobra, idę pierwszy. Wow.
Całkiem, całkiem spoko. Naprawdę, jak na takie miejsce małe, to powiem ci, że całkiem spoko. A ja tam nic cennego nie ma. <laughs>
No, nic nie ma jeszcze. Tylko w tych dwóch skrzynkach.
No, a dużo jedzenia ci powiem. Jak na ten serwer. A to jest ze śniegu?
Bardzo dużo, bardzo lubię jeść.
To jest ze śniegu?
Nie, to jest z kwarca.
A, no tak, ładnie wygląda, rzeczywiście.
No to spoko.
No. Całkiem spoko, naprawdę. Zapomniałem zupełnie o tym kwarcu, że coś takiego jest.
Hmm.
No dobra. Tak więc naprawdę bardzo fajnie, że się wybudowałeś na wyspie, bo osobiście sam nie tego.
No, zdążyłem jeszcze.
Oj, tu jest twój wyjście chyba do ogródku. Do ogródka.
Tak, tu mam ogródek, moje poletko i tutaj mam ławeczkę.
No, tak więc całkiem przyjemnie. Widzicie, jak można wykorzystać taki mały tego do zbudowania tak fajnego domku, tak więc...
No, tylko trochę mi dach nie wyszedł. <chuckles>
Czy ja wiem. Można by ten cobblestone zamienić na coś.
No, ale to już w kolejnym tym.
No.
No wiesz.
No. Ulica Sosenkowa 8, spoko.
No tak, mój adres. <chuckles>
Tak, tutaj jest... Czekaj, zamknę drzwi, bo tak trochę niekulturalnie.
Aj, nie trzeba.
Dobra, tutaj jest... Nie wiem, to miał być chyba domek na drzewie. Nie wiem, co to jest ogólnie. Nie wiem, kogo to jest.
To jest Szoliego.
Szuliego, tak, tutaj Szuli gra. Jego domek. Dawno chyba nie grał, czy... PS, to Czes mnie trollował, ja, a nie ja innych.
Nie wiem.
Aha, dobra, nieważne.
Tutaj ma, tu ma portal do podwodnego świata.
Dosyć duży troll.
<chuckles> Bardzo fajny.
<laughs> Dobra, bez przesady, nie tego, nie trolujmy odcinka, bo ma być to odcinek przedstawiający serwer. Dobra, tutaj miał mieć chyba te owce i tak dalej.
O, tego to nie widziałem.
Wybudował to chyba niedawno, bo ja też tego nie widziałem.
Mhm.
No, a właśnie, bo troszeczkę echo będę miał, więc nie powiedziałem na początku, bo jestem teraz w zupełnie innym pokoju, mam przeprowadzkę i tak dalej i znalazłem czas na nagranie, tak więc trochę dziwne drzwi, nie wiem po co one są.
No, drzwi są dość dziwne.
Ale dobra, nieważne. <laughs> Okej. Dobra, idziemy dalej.
Wariujące drzwi.
No. A tu jest chatka
UZK. <chuckles>
świętej pamięci Sinoxa, który nie dokończył chyba. No.
A tu Gugulek nie mieszka?
No właśnie Sinox. Google to Sinox.
A, ale był.
No.
On raz był. Sorry, nie wiedziałem. Różne się ma niki.
No.
Tak samo jak ja mam Bogdar na przykład.
No tak, no. Znaczy, wiesz, ciebie to praktycznie znają z Ratajello, więc... Znaczy mówię do ciebie, Bogdar.
No. Nie, Ratajello lepiej.
No widzisz.
<chuckles>
Dobra, no mniej więcej tak się... O, deszcz, czekaj, już wyłączam, już wyłączam.
O, okej.
Weather clear. Dobra. Jakby co, jesteśmy sami na serwerze. O właśnie, tu jest jaskinia Szuliego.
Tak, wyremontował całą.
Wyremontował bardzo fajnie jaskinię. Tutaj, pamiętacie, jak pamiętacie z pierwszego odcinka jest spawner pająków, który naprawdę bardzo fajnie jest rozbudowany, dosyć dużo expa chyba leci nawet.
No.
No, tak więc... O, ja mam...
Tylko że potrafią gryźć.
Tak, to prawda. Troszeczkę by trzeba powiększyć ten tego.
No, mniej więcej tak się, dobra, prezentuje. Dobra, nie bijmy może pająków na odcinku, bo to <laughs> trochę bez sensu.
Strata czasu.
No, dokładnie. No i co tu jeszcze? A, właśnie, jeszcze Marciom, świętej pamięci też. Już chyba nie gra.
Oj, nie wiem.
Trochę było draki z Marciomem, bo już praktycznie żeśmy się tak pokłócili, tak pojeżyli, że było ostro. Ponieważ Marciom nic nie budował, oprócz tego
Hop do dziurki. A, nie trafiłem.
zejścia na dół. A widzę, trochę rozbudował bardziej chyba? Nie, nie rozbudował bardziej.
Bardzo ładne zejście, mi się strasznie podoba.
No, podoba mi się, ale zejście jak zejście, tu nic nie zrobi przecież.
O, tu ma coś, ale to kopalnie chyba same.
No.
Mhm.
Gdzie jesteś?
Na dole.
Chodź.
Już biegnę.
Dobra, i idziemy na górę, wracamy na górę. I co tu jeszcze zostało?
O.
<laughs> Gratuluję. Co tu jeszcze zostało? Dostał... Może na koniec zostawimy sobie ten wyjątkowy pływający okręt.
Mhm.
I pójdziemy sobie teraz do chatki Toreno. Szkielet.
Torento. <laughs> Wiem, wiem.
Toreno.
Zawsze czołgu się tak mylił.
Creeper.
A, palę się, palę.
Masz tego? Wodę?
Nie, ale zaraz się przestanę palić chyba. A, chyba, o, jednak tak, tylko muszę się najeść.
<laughs> Co ma? Co? Ile masz?
Jedno serduszko i muszę coś zjeść.
Lol. Dobra, sorry, bo niechcący uderzyłem.
<laughs> Spoko.
Czekaj, ja też mam jedzenie. I miał to chyba być zamek, ale chyba nie dokończył Toreno. Jakby co, Toreno jest naszym adminem, moderatorem na serwerze.
Na dole jest też ładnie.
A, jeszcze na dole, właśnie, na dole.
Bardzo ładnie tam zrobił.
Na dole jest bardzo ładnie.
Taki design sobie zrobił.
No, dokładnie. Byłem na dole. Znaczy, wiecie, chyba widziałem na odcinku. Którymś z was, tak więc.
No, możliwe.
No, i tu... Wow!
O, ale fajnie.
Zmienił.
Aha.
Zmienił na lepsze. Wow, super. Podoba mi się, ci powiem.
Bardzo fajnie.
No, tutaj jego...
Tylko że nie ma tej już, magazynu nie ma.
No, już nie ma magazynu i tutaj troszeczkę się...
Fajnie.
Ale fajnie, fajnie, naprawdę, takie opuszczone ruiny trochę.
Aha.
Tutaj wagoniki na dół i tam coś jest?
Chyba jeszcze nie ma, ale możliwe, że coś już zbudował.
Ale... Coś zbudował.
Nie no, strasznie mi się to podoba, te takie zarośnięte.
Wow, stary, zobacz.
Ale fajnie.
Ja pierdzielę, ale czad.
Super.
Wow, Toredo, masz ode mnie wielki szacun, naprawdę. O kurde, czekaj, diament.
Jest pięknie.
Diamenty. Ej, tu jest diament.
Tak?
<laughs> No można sobie wziąć.
O, slajmik.
O, cześć. No.
<laughs> O, wziąłem. Jak chcesz, to mogę ci dać.
No, nie, dzięki, dzięki. Czekaj, i tutaj chyba będzie coś, jeszcze coś tu będzie. I tutaj jest enchant.
Enchant.
O kurczę, jestem zaskoczony.
Ła. O, szkielet.
Aha.
<laughs> Okej. Drugi, dawaj go. Dobra.
Zginął.
Co tu jest? O, ja, super.
O, światło.
Naprawdę, ekstra. I slime na górze.
Mhm.
No. Ale naprawdę bardzo fajnie, naprawdę, Toreno, gratulacje moje i propsy dosyć duże, bo naprawdę nie wiedziałem o tym.
Bardzo ładnie.
Wcześniej tego nie widziałem.
No, ja też nie. Było tylko zrobione tam wyżej. Tutaj jeszcze nie było to prowadzone.
No, dokładnie. Czekaj, gdzie ja idę?
Biegniemy.
No, właśnie fajnie też, że teraz przez schody można tego.
Biegać.
No. I chyba to wszystko tutaj na dole.
Tak. Tak, to wszystko.
Chyba najbardziej. I jak właśnie, Marcium, jeżeli to oglądasz, jeżeli będziesz miał tak podziemia zrobione, to wtedy ci daruję. <laughs> Bo on nic nie wybudował, nic kompletnie.
Z powrotem na masakrze. Znaczy na landzie.
Łap arbuza.
Oj, poleciał.
Dobra, creeper. O, dwa creepery. Może będzie gunpowder. Nie buchaj.
O,
Anty-creeper jest na szczęście wgrany.
no, na szczęście, bo by to była ser szwajcarski by był tutaj.
No, niestety. Szczerze już był, <laughs> nawet ci powiem. Dobra, tu został nam jeszcze domek Szuliego i z tego Krzycha.
I Krzycha, tak.
No, więc szybko was oprowadzimy po ich domkach. Tutaj wcześniej był domek Paraksa, ale on tutaj... O, tego nie widziałem, tej wieży.
Ja w wieży nie byłem, ale widziałem ją już.
No. Dobra, tutaj się mniej więcej tak prezentuje, dosyć surowy stan, ale...
Taki bliźniak jakby. <laughs>
No, można by tak powiedzieć. I tutaj jakiś taki daszek, poddaszek. Całkiem fajnie się prezentuje z zewnątrz, ale wewnątrz jeszcze można by udekorować.
Mhm.
No.
Tak pusto jest tutaj.
No, troszeczkę. No dobra, i...
I jeszcze ta wieża.
Właśnie, co to jest ta wieża, bo nie widziałem.
Sam nie wiem.
Zaraz zobaczymy. Ale chyba taka zwykła wieża, tak mi się wydaje.
No ale ładna jak na razie.
No, tak, tak. O, jeszcze nie dokończył. I do wody. Dobra.
Do wody. Teraz nie wyjdę.
Chodź, wpiszmy spawn.
Okej.
Bo jeszcze musimy i tak iść do tego, do Szuliego. Musimy się troszeczkę przypłynąć. Pław. W sumie mogliśmy inaczej pójść.
Łódki.
Wiesz co? Czekaj. Ja zrobię budki. Mam drewno akurat.
Okej. Ja mam tylko dwa. Mogę cię wspomóc.
Dzięki. <laughs>
Proszę.
Dobra. Dwa. Gdzie jesteś tutaj? Masz jedną łódkę.
Dziękuję.
O, dobra, w locie jakoś mi się <laughs> udało wskoczyć na łódkę. No i dobra, lecimy sobie teraz do domku Sky'a, kumpla Cartera. On bodajże tu ma jakieś inne wejście niż nam kaza wchodzić. Czekaj, to są jakieś tabliczki. Da się tu wejść, ale nie chcesz tego, uwierz mi. Jeżeli tu wejdziesz, to Umrzesz w męczarniach.
Uprzejmie proszę, wypierdalaj.
<laughs> Spoczko, dobra, czekaj. Rozwalę łódkę. O, dobra. Czekaj, co tam jeszcze jest? Dobra, chodź tutaj. Uprzejmie proszę tak.
Okej.
Wejdź tu, to nie dożyjesz jutra, serio. I tu jest wejście dołem, zobacz, chodź zobaczysz.
A, dołem.
No. Tu jest wejście dołem. Ja już wcześniej to wypatrzyłem, bo ja już wcześniej u niego byłem.
Mhm.
I mniej więcej to jest taka wysepka. Czołg to Bartosz. To akurat nie wiem, o co chodzi.
Nie, też nie wiem.
Resztę drzewa... A, rusztę drzewa. <laughs> Dobra. <laughs> Okej, i tutaj stan surowy, dosyć mocno surowy.
Ruszyłem.
Czekaj, też ruszę. Mam nadzieję, że nie będzie tego oglądał. O, dobra. <laughs> O, sadzonka.
Tak.
No.
One się przydadzą.
No, to prawda, bo już powoli dosyć duży urodzaj drzew. Dobra, i mniej więcej tutaj dosyć malutki stan surowy, prawie dokończony dom.
No.
Bardzo bogaty we wnętrze oraz dach.
Czekam na dach.
<laughs> Czekamy na dach, dokładnie. I ogólnie pomysł bardzo fajny z wysepką, ale domek taki, powiem szczerze, do dupy. <laughs> Dobra, i został nam deser.
Na razie, na razie.
Pamiętasz co?
Tak. Okręt.
Statek czołga. Statek czołga. Czekaj, czy aby wszystko żeśmy opowiedzieli o wszystkim? Chyba wszystkich. Chyba wszystkich żeśmy przedstawili. No, wszystkich.
Okej, bo ktoś do mnie dzwoni. O, już.
Dobra.
<laughs>
To chodź tędy.
Biegnę.
Czekaj, zrobimy sobie tak. Burżuazja z tego. Ze szkła. Dobra, i jak on tu wchodzi? Bo ja nie wiem, szczerze mówiąc.
Ja ci pokażę.
Dobra. Jakoś dołem? Chyba dołem.
Mhm, dołem. Tutaj jest taka klapa.
No już chyba wiośnie widzę chyba.
To musimy zejść tutaj, w dół. Tu jest taka klapa. Musisz wejść i na nią tak wskoczyć.
Aha, dobra, okej. A, dobra, okej. Dobra, i jesteśmy w statku czołga, tak, z łaski swojej wypierdalaj. Dobra. I ogólnie powiem wam, że statek jak bardzo mi się spodoba. Jest to jeden chyba z najlepszych budowli na serwerze, nie licząc zamku, który powoli już powstaje.
Budowli? No.
Natomiast statek jest chyba już wykończony.
Mhm, tak, już jest wykończony. Jest bardzo ładny.
To jest bodajże kajuta Cartera, Boże, i tego, i czołga.
Tak.
No oni razem tutaj mieszkają, takie dwa pedałki. I nie pić mleka na trucizny. O, ale melonów, czekaj sobie wezmę. Cicho, cicho, czekaj, tabliczkę dam.
Smacznego.
Lubię melony, więc... Czekaj. Więc wziąłem statek.
Stack jbdark, dobra. Mam nadzieję, że się nie obrazi czołgu. Mam, że akurat mi się przyda jedzenie. O Jezu, jak te dziwnie drzwi się otwierają. Boże.
No tak, postawiłem. <laughs>
<laughs> Lol. <laughs> Dobra, i tutaj są różne wejścia na bocianie gniazda. Może najpierw w dół oprowadźmy i później wejdziemy na najwyższy.
Mhm, ten środkowy.
Mhm. Tutaj jest kajuta Bosmana bodajże.
No i nie wiem.
Nie wiem, nie, kajuta Bosmana była tam chyba. Nie wiem. Ale ogólnie bardzo fajnie, naprawdę bardzo fajnie się prezentuje. Bardzo fajnie. Boże, ja mam dzisiaj coś z językiem.
Mhm.
No i dobra.
Co?
<laughs> Nieważne.
Co ty robiłeś?
<laughs> Nieważne. Dobra, może chodźmy już na ten najwyższy tego stery. Znaczy, Boże, bocianie gniazdo.
Mhm. Fajny widok tam jest na całą mapę.
No właśnie widziałem u was na odcinku. Że naprawdę bardzo fajnie to wygląda z tego bocianiego gniazda. To jest chyba najwyższy punkt na serwerze. Tak, najwyższy punkt na serwerze.
Aha.
No, tak więc tak się prezentuje dzisiejszy stan Minecraft Landu, pierwszy sezonu pierwszego. Planujemy sezon drugi już niedługo, ponieważ no troszeczkę się pomieszało z serwerem, ale u mnie jeszcze zobaczycie na pewno odcinek z Nethera. Jeżeli nie z kimś, to sam na pewno, nie wiem, kogoś może znajdę. No i cóż. Zapraszam również na kanał ratajello, musi być reklama.
Dziękuję, dziękuję.
No, naprawdę bardzo fajnie prowadzi oraz na kanał Czołga, bo chyba on również nagrywa, prawda?
Tak, tak.
Marcin to tam wiadomo, odsubskrybujcie go, bo nie warto go oglądać. I oj, klatkuję, zaczęło mi klatkować. Dobra.
Też warto, każdego warto oglądać z tego serwera.
Tak, każdego warto... Kto nagrywa? Czekaj, Carter nie nagrywa. Czołgu nagrywa, ty nagrywasz, ja nagrywam, Marcin nagrywa.
Mhm.
Kto jeszcze nagrywa? Chyba wszyscy.
Skaja, nie wiem. Powiem ci, że sam nie wiem.
Skaja będzie nagrywał. Skaja będzie nagrywał. Jeszcze kilka osób będzie nagrywał sezon drugi, ponieważ nie chce im się chyba sezonu pierwszego, bo dołączyli w połowie. Znaczy pod koniec. <laughs> Praktycznie.
No.
I nie chce im się nagrywać. No i cóż. Tak wygląda Minecraft Land, już mówiłem. I zapraszam tutaj, może na początku wyświetlę wam wszystkie filmy, jakie do tej pory zostały ukazane w Minecraft Land sezon pierwszy. Tak więc możecie wszystkie obejrzeć. Oczywiście wszystkie zostały stworzone przed tym. Tak, przed tym odcinkiem, chyba że masz coś na zanadrzu.
Ja nie mam, nie mam.
No dobra.
Ja już mam wszystkie wystawione, co nagrałem.
No i spoczko. Właśnie o to chodziło. Troszeczkę mało osób nagrywa, miało więcej, ale Carter miał nagrywać, ale nie nagrywa coś.
Ale jest spoko.
No, dobra. Tak więc cóż, dziękuję wam bardzo za obejrzenie materiału. Mam nadzieję, że się wam spodobał serwer, taki wygląd serwera. I jeszcze jedna tego mała adnotacja. Jest tutaj dynmapa. Możecie obserwować oraz pisać z nami na dynmapie. O właśnie, ja też sobie zbroję, sobie zdejmę.
Mhm. To pewnie będzie w opisie, tak?
Tak, w opisie będzie, również będzie na początku informacja.
I ogólnie F5, tak, F5.
F5.
I ogólnie możecie właśnie obserwować, pisać razem z nami oraz znaczy ze mną i z innymi, którzy grają. Ja niestety chyba będę teraz już troszeczkę rzadziej, bo mam przeprowadzkę, tak więc no cóż, jakoś pożegnaj się w swój sposób, może teraz ty zakończ.
Oj, dobrze, to więc dziękujemy za oglądanie tego odcinka u jbdarka. Czekajcie na kolejny sezon, bo tak, bo będzie za niedługo już i będzie ciekawy.
Tak, bo będzie dosyć szybko.
Ech, nie wiem, czy lepszy niż ten, ale na pewno dłuższy.
No zobaczymy, bo to akurat miało pokazać kreatywność wielu użytkowników grających, a Marcion niestety jako jedyny tego nie wykazał. Nie, no dobra, żartuję, się śmieję po prostu.
<laughs> Na pewno będzie dłuższy, o, to możemy zapewnić, bo ten był strasznie krótki.
No. O, dokładnie. No, bo nieogarnięte osoby, ale dobra, dobra, zakończę.
No dobrze, więc nie wiem, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. No i co? No i papa.
No i dobra, <laughs> dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia, na razie, siemanko.
Cześć!
Cześć.